Gmina Sitkówka-Nowiny jako jedna z zaledwie kilku gmin województwa świętokrzyskiego otrzymała cenne wyróżnienie – statuetkę Świętokrzyskiej Perły. Nagrody wręczono podczas uroczystej gali, która odbyła się w Kieleckim Centrum Biznesu. Pani wojewodo, jak pani ocenia gminę Sitkówka-Nowiny? Należała się dzisiejsza statuetka?
Ja grzecznie wręczałam, kapituła zdecydowała i jeśli zdecydowała, to tak jak dotyczy to wszystkich nagrodzonych, to są te perły, diamenty, szmaragdy, o których należy mówić i które należy wyróżniać, czyli te, które z różnych względów, głównie ze względu na troskę może o obywatela i mieszkańca, wyróżniają się na tle innych samorządów. Więc na tak zadane pytanie odpowiadam tak.
Organizator konkursu, Ogólnopolskie Biuro Gal Gospodarczych Business Center Information, przyznając nagrody, chciał wyróżnić wszystkich tych, którzy przyczyniają się do promowania kultury w naszym regionie. Do otrzymania prestiżowego tytułu Świętokrzyska Perła kwalifikowały się nie tylko osiągnięcia gospodarcze, ale też czynny udział w życiu społecznym, rozwoju kultury, sportu, wspieraniu ciekawych inicjatyw, działaniach charytatywnych i wszelkich innych działań na rzecz rozwoju regionu świętokrzyskiego. To także nagroda dla tych, którzy dzięki swojej działalności wytrwale budują wizerunek gmin dbających o dobro mieszkańców i regionu oraz budzących społeczne zaufanie.
Jak się okazało podczas uroczystej gali, jedna ze statuetek trafiła do gminy Sitkówka-Nowiny. Gmina Sitkówka-Nowiny dzisiaj jako jedna z niewielu gmin województwa świętokrzyskiego otrzymała zaszczytną statuetkę. Czym dla Pana osobiście jest ta nagroda i czy spodziewał jej się Pan?
Ja myślę, że to jest kolejne dowartościowanie naszej gminy Sitkówka-Nowiny. Jest dla mnie niezwykły zaszczyt, że kolejny raz, bo to już jest druga statuetka Perły Świętokrzyskie, że znaleźliśmy się w tej elicie nie tylko firm, ale i samorządów, które, jak powiedziała pani wojewoda, no, znaczą coś w województwie świętokrzyskim, w powiecie kieleckim.
Podczas uroczystej gali statuetki wręczali wojewoda Bożentyna Pałka-Koruba oraz szef Business Center Information Jerzy Baranowski. Nagrodzonym życzyli sukcesów i wytrwałości w dążeniu do wyznaczonych celów. Uroczystość uświetnił koncert, podczas którego wystąpił zespół Żuki oraz znany artysta Bronek Opałko.